Jak jestem, to dajcie znać, że jestem widoczny. Chyba wydaje mi się, że jeszcze nie, ale nie wiem. Chyba, chyba już, chyba już. Co to, kicietko, chcesz ode mnie? Tu jest moja kicie. Witajcie, moi drodzy. Tu Jasnowidz Kamil, Wizje w Punkt. Witam Cię bardzo serdecznie, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Moi drodzy, pozwólcie, że zabiorę Wam dwie, trzy, no może góra cztery minuty, ale jakże ważne dla mnie i ważne dla Ciebie, bo jesteś tutaj na kanale, aby spotkać się z prawdziwym jasnowidzeniem, z prawdziwym jasnowidzem. Pozwól, że przypomnę Tobie, że już w dwa tysiące dwudziestym roku, a więc tak w okolicach października dwa tysiące dwudziestego, zacząłem mówić, a później kontynuowałem to i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, i po dziś dzień. Zacząłem wtedy mówić o tak zwanych trzech wielkich wrotach do Wielkiej W. No, przypomnij sobie. Mój drogi, mówiłem, moja droga, o tym, że pierwsze wrota to będzie wojna między Ukrainą a Rosją. I mówiłem bardzo często wtedy, że Ukraina zapłacze. Śmiano się ze mnie, poniewierano moje imię, krytykowano mnie, a później się okazało za dwa lata, że miałem rację. No, tak jest w prawdziwym jasnowidzeniu, że człowiek pewne rzeczy, prawdziwy jasnowidz, wyczuwa bardzo esencjonalnie. A dlaczego esencjonalnie? Bo to wojna, bo to cierpienie człowieka, bo to krzywda ludzka, bo to najazd, bo to wielkie okrucieństwo i niesprawiedliwość. I mi się wydawało, że to już tuż, tuż. Trzeba było poczekać niecałe półtora roku do dwóch lat, aby nastał dzień dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Lecz wtedy ja już to tak mocno czułem i nawet mówiłem, że Polskę to dosięgnie, najpierw w wymiarze hybrydowym, a później jeszcze większym. To się dzieje na naszych oczach. Wojna Ukraina-Rosja, którą przepowiedziałem w dwa tysiące dwudziestym roku, nazywając otwarciem pierwszych wielkich wrót do W. I w tym samym czasie mówiłem o drugich wrotach, które nazywałem Iran-Izrael. Nawet są filmy, które możesz znaleźć w opisie do tej audycji, też nie wszystkie, których o tych sprawach mówiłem. I te obrazy realizują się teraz na twoich oczach. A jeszcze większa ciekawostka, To to, że trzy dni temu powiedziałem w trakcie audycji na żywo, że przychodzą do mnie trzy, dwie liczby, trzy lub trzynaście. Trudno mi zrozumieć, ale atak Iranu na Izrael nastąpi albo za trzy dni, albo za trzynaście. Patrz, jak w punkt to przepowiedziałem, bo właśnie trzy dni równo i ten atak rakietowy nastąpił. Bardzo przepowiedziałem to w punkt. Zarówno w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no i te trzy dni temu. Przed nami jeszcze, bo te drugie wrota się otworzyły, Iran, Izrael, przepowiadane przeze mnie w dwa tysiące dwudziestym i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Przed nami jeszcze, co oznacza, że mamy jeszcze czas, że możecie czuć się bezpieczni, trzecie wrota. Syria, Damaszek, Turcja, tamten obszar, gdzie powiedziałem, że zakotłuje się, że Rosja wejdzie w to, że Stany Zjednoczone, że będzie z Damaszku nic nie zostanie. A więc dopóki nie mamy tych trzech wrot w pełni, nie możemy mówić o tym, że nad nami już ciąży totalne widmo trzeciej wojny światowej. Ale o tym wszystkim i wizję na bieżąco odnośnie wojny Iran-Izrael, którą przepowiedziałem już w dwa tysiące dwudziestym i wspominałem o tym w filmach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, i wizje bieżące będziesz mógł posłuchać i bardzo serdecznie Was na to zapraszam, nisko się kłaniając, dzisiaj w trakcie audycji na żywo o godzinie dwudziestej. I już z góry Cię przepraszam, bo może nastąpić, bo jest weekend, taka sytuacja, że ja się te pięć, dziesięć, no piętnaście minut niczym kwadrans akademicki spóźnię. Ty też masz prawo to zrobić. Jesteśmy tylko ludźmi, a więc zapraszam Cię a priori o godzinie dwudziestej dzisiaj na audycję. I pamiętaj, są trzy wielkie wrota do wielkiej wojny światowej. Pierwsze, które już przepowiadałem je wszystkie w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pierwsze, mówiłem, Ukraina, Rosja. To się już wydarzyło. To się bardzo mocno sprawdziło. Mówiłem, Ukraina zapłacze, te wrota będą otwarte. Ukraina zostanie zaatakowana przez Rosję. Drugie, to mówiłem Iran, Izrael, o rakietowym ataku, o spotkaniu ich w powietrzu, statki powietrzne irańskie i izraelskie. Mówiłem o zawiązaniu sojuszu wokół Izraela. To wszystko się dzieje na twoich, na moich oczach, na naszych oczach. No ale są jeszcze trzy wrota. Trzecie, Syria, Damaszek, Turcja, Rosja, Stany Zjednoczone. Tam się zakotłuje w tym, w tym Damaszku, tam się jakieś brzydkie wydarzenie zrobi. Ja do tego przejdę kiedyś. Jakbyś posłuchał jeszcze też moich filmów, które ci podlinkowałem, umiejętnie je słuchaj, to doszedłbyś do wniosku, że na przykład mówiłem o tym, że pod, już w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, że pod wpływem pewnych wydarzeń, które się będą działy, Niemcy będą zamykać nasze granice, zamykać granice z Polską, że będą przywracać kontrolę. To też wszystko miało miejsce i będzie jeszcze pogłębione. Dzisiaj o godzinie dwudziestej zachęcam Ciebie bardzo serdecznie, abyś spotkał się z prawdziwym wizjonerem przyszłości, abyś spotkał się z prawdziwym jasnowidzem, którym jestem. Możesz tracić czas na spotkania z innymi, proszę bardzo, ale zawsze to będzie stracony czas. Bo oni najpierw wejdą tutaj, żeby powiedzieć coś u siebie. Dlatego korzystaj ze źródła, idź do Ad Fontes, a więc zapraszam Cię na mój kanał Jasnowidz Kamil, Wizje w Punkt. Dzisiaj godzina dwudziesta. I życzę Tobie miłego dnia. Cześć, pa!